Trumna z ciałem tragicznie zmarłego Charlie'ego Kirka jest już w jego rodzinnej Arizonie. Podczas ostatniego pożegnania w stanie Utah na pokład samolotu Air Force Two wniósł ją sam wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J D Vance. Zrobił to w asyście wojska i żony zmarłego. Na uniwersytecie w Utah, na którego kampusie w środę doszło do morderstwa, odwołano zajęcia. Okoliczni mieszkańcy organizują modlitewne czuwania i upamiętniają cześć Charlie'ego Kirka.
The biggest
Największy wpływ, jaki wywarł na mnie, to jego przywiązanie do wiary i szacunek dla innych ludzi.
respectfulness to other people.
Strzelec, który w środę zamordował konserwatywnego aktywistę, zbiegł do lasu. Dziś Donald Trump ogłosił, że służby go schwytały.
With a high degree of
Z dużą dozą pewności mogę powiedzieć, że mamy go w areszcie. Wszyscy wykonali świetną robotę.
Everyone did a great job.
Zatrzymanie możliwe było dzięki informacji od duchownego, który znał rodzinę sprawcy. Mężczyznę do poddania się organom ścigania miał nakłonić jego własny ojciec.
Well, I hope
Cóż, mam nadzieję, że zostanie uznany za winnego i mam nadzieję, że dostanie karę śmierci. Charlie Kirk był najwspanialszą osobą, nie zasłużył na to.
deserve this.
Charlie Kirk miał trzydzieści jeden lat, osierocił dwójkę dzieci.